Cyklorozmowy Tour de Tour w Eurosporcie. E, moim gościem jest Kornel Osicki. Witam Cię, Kornelu.
Witam, Adamie.
Trener naszej kadry narodowej w kolarstwie górskim. E, Kornelu, chciałem Cię poprosić o podsumowanie tych najważniejszych imprez, które już wszystkie za nami, bo za nami Igrzyska, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata. Jak jako selekcjoner oceniasz te imprezy? Jak byś je podsumował?
No tak, było, było ciężko, tak, można powiedzieć z tą główną imprezą, bo trochę się nam opóźniła, można powiedzieć o rok, więc no nie dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia jeden odbyły się igrzyska, ale mm, bardzo cieszę, że w ogóle się odbyły. Mm, trochę, trochę tam zacznijmy od, od Mai, czyli od tego, że no zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. Jednak no, mieliśmy dość dużo, dużo można powiedzieć, problemów różnych spowodowanych e, e, różnymi, różnymi sprawami z, e, i, i te przygotowania no nie, nie szły tak idealnie, jakbyśmy to chcieli. Mm, ze zdrowiem przede wszystkim e, było wiele kłopotów.
Ze zdrowiem Maja przede wszystkim miała sporo kłopotów.
Wierzyłem do końca, że no, jak nie medal, to ósemka, dziesiątka na pewno. Tym bardziej, że Maja dobrze się czuła już przed samymi igrzyskami w, w Japonii, jak byliśmy. No niestety od startu ten wyścig też nie ułożył się za dobrze. Maja została z tyłu, przez co no, myślę, że to nie do końca tam było tak, że ona była bardzo słaba, ale po prostu ta, ta głowa już nie chciała tak.
No, to był smutny obrazek, powiem Ci. Na początku tego wyścigu, jak zobaczyliśmy Maję stojącą w tym korku, bez możliwości po prostu żadnej przebicia się do przodu, no już było wiadomo właściwie, że jest po wyścigu, od razu na samym początku.
Tak, no, no było ciężko. Mm, próbowałem, czy próbowaliśmy całą, całą ekipą gdzieś ją tam wspierać z boku, no ale, ale jednak było bardzo ciężko. No to, to też był efekt tego, że nie mogliśmy do końca mm, zebrać tyle punktów, żeby Maja stała z przodu. Czy też nawet przez to, że ustawienie było z takiego rankingu, które też, też tam wycięło parę wyścigów, gdzie, gdzie Maja normalnie z tego aktualnego rankingu stoi o wiele wyżej, tak? Więc no, takie były zasady, e, dla wszystkich równe.
Hmm.
Niestety no, nie, nie było, nie było, nie ułożył się nam start po myśli. Co do Bartka, no wierzyłem w niego bardzo. E, gdzieś tam jak mnie pytano w wywiadach, mówiłem, jak Szesnasty będzie super. Był dziewiętnasty, dalej uważam bardzo dobry wyścig. Pierwszy start na igrzyskach. Ten wyścig sam w sobie, okej, ścigasz się z tymi samymi zawodnikami, ale trasa na każdych igrzyskach jest trochę inna i sam przebieg wyścigu jest też trochę inny. E, fajnie, że był. Długo czekał na to Bartek. Wytrzymał, można powiedzieć, presję tam już na miejscu, którą na pewno też tam miał, ale, ale przy, pojechał bardzo dobry wyścig, e, patrząc na, na, mierząc siły na zamiary, więc uważam, że tu, tu trzeba postawić plusa. Później Mistrzostwa Europy. E, tak jak mówiłeś, e, fajnie, że zawodnik czasami mówisz, może po takim słabszym starcie gdzieś tam mm, stracić motywację, jednak Maja stanęła na starcie. Piękna jazda na mm, początku wyścigu, jazda, no, li, co tu dużo mówić, o, pokazująca, że może być medal, tak? Niestety defekt koła i to nie, nie tam przez jakiś błąd, dobicie, uszkodzenie obręczy, opony, po prostu mm, szkło było na trasie. E, trzeba było zjechać do boksu, wymienić koło. Sam widziałeś e, tutaj, jak to, jak to jest, że to nie jest tak, że stajesz na poboczu jak na szosie, koło e, gdzieś tam między autami dojedziesz i jesteś w grze raczej, tak?
Tak.
Tu jednak jest ciężej, mimo to Maja pojechała bardzo dobry wyścig.
Mhm. Mhm.
Co do Bartka tak samo, e, uważam bardzo dobry start, kolejny w tym sezonie, e, te Mistrzostwa Europy, szesnaste miejsce. Jasne, że mogło być lepiej, jechał tam po pierwszej rundzie w dziesiątce, e, jednak ta trasa, mm, można powiedzieć, to nie było takie czyste cross country, to było takie city mountain bike, tak? E, szybkie po schodach, e, do tego piekielny upał, gdzieś tam na chwilę został przymknięty, e, stracił czujność, został, grupa się podzieliła, no i niestety, niestety, mm, no jakby pojechał w tej pierwszej grupie, możemy sobie gdybać, że może by odjechał, byłby wtedy dziesiąty, tak? Uważam, znowu wyścig z plusem, tak?
Mhm.
No i Mistrzostwa Świata. E, zacznijmy od, od Bartka, bo on startował w short tracku, czyli w tym w pierwszych historycznych Mistrzostwach Świata. E, przed tym były eliminacje, jechał w jednym biegu z Andrzejem Cinkiem, e, z Colombo, z Alanem Hatleyem. E, przyjeżdża trzeci, stoi na short tracku e, w pierwszym, w pierwszym rzędzie. Ogólnie ten jego bieg kwalifikacyjny był najszybszy, e, więc trzeci czas, piąty, piąty rozstawiony na starcie. No i niestety e, wyścig short track na początku super. Bartek e, robi to, co było założone, jednak gdzieś tam w pewnym momencie e, wydaje mi się, że to nie był problem tempa, bo te, te czasy rund e, na tym finałowym wyścigu i na kwalifikacjach były bardzo podobne, ale może, nie wiem, gdzieś tam jedno, dwa zerwania za mocno, może gdzieś tam głowa na chwilę była słabsza przy tych atakach innych zawodników, e, bo, no, bo był większy tłok, e, to już nie było tak, że tam było dziesięciu dobrych, tylko już wszyscy chcieli wygrać, bo jechali o medal. No nie poszedł e, po myśli ten wyścig. Całe, jednak cała ekipa wspierała, motywowała Bartka i wyścig sobotni cross country, dwudzieste czwarte miejsce. Mogło oczywiście być trochę lepiej jak zawsze, ale uważam, że mogło być też o wiele gorzej, więc trzeba się cieszyć z tego, co mamy. No i wyścig kobiet, tak? Maja e, startuje tam z dalszej, z dalszej pozycji, jednak no, na starcie e, ustawiamy się dość dobrze, bo byłem z Mają, tam powiedziałem jej mniej więcej, jak ja uważam, gdzie, gdzie tam się ustawić, mm, patrząc, obserwując wcześniejsze wyścigi. E, no i co? Startuje bardzo ładnie. Od pierwszej rundy wielkie emocje, można powiedzieć, do samego końca.
Tak.
E, co? Pokazała, że, że jest wielkim walczakiem, wielkim, wielkim sportowcem, nie tylko sezonowym, jedno czy dwu, ale, ale cała ta jej e, kariera zamyka się piękną klamrą.
No.
Piąte miejsce na Mistrzostwach Świata. Wszystkie zawodniczki, które były na igrzyskach, były może na Mistrzostwach Europy nie wszystkie. Pokazuje, że no, te igrzyska były po prostu wypadkiem przy pracy. To nie było tak, że igrzyska i po tym jedziemy na równi pochyłej w dół.
Mhm.
No tylko pojechaliśmy kolejką na górę, tak? <laughs>
A powiedz mi teraz jako trener kadry, bo, no, no bo jeszcze ta kadra jest większa, to nie jest tylko, to nie jest tylko Maja i, i, i Bartek. Jak, jak to widzisz, to zaplecze właśnie ty, ty, ty którzy walczą, czy, czy, czy Kasia Stosuśmiszkowicz, czy, czy inne zawodniczki, jak...
Myślę, że, że Kasia może być takim e, kapitanem, tak? Wśród, wśród kobiet. I na pewno, na pewno mamy obiecujące talenty w młodzieżowych kategoriach i myślę, że, że no, trochę będzie trzeba poczekać, tak? Niekiedy tak jest też. E, rozmawialiśmy tutaj, jak, jaka ilość kiedyś zawodników startowała w kraju.
Że no tych, tych zawodników było więcej, przez, przez co talentów też było, też było więcej, e, klubów było więcej, no ale i tak mimo tego, że no nie startuje za dużo tych zawodników, e, wczoraj był finał Pucharu Polski, jeśli, jeśli dobrze pamiętam, to, to juniorek startowało chyba e, między cztery a osiem, więc no to pokazuje skalę, że no ten talent jest bardzo ciężko znaleźć, tak? I
No jako, jako trener kadry, mając Maję Włoszczowską, miałeś pewien komfort, bo miałeś właściwie na każde ważne zawody, no, kobietę, która była w stanie walczyć o medal.
no tak, ale to, to, to nie jest tak, że jest komfort, że ja sobie przyjeżdżałem i mówię, a spoko, będę <laughs> rozliczony, ale
A teraz, teraz ci tego zabraknie. Nie, oczywiście, ale, ale jednak, no, jednak no miałeś taką zawodniczkę. No, na każde ważne zawody jechałeś z zawodniczką, która mogła walczyć o medal.
ta mogła, ale myślę właśnie, że, że uda się, żeby może nie z roku na rok, ale także przy pomocy, pomocy teamu e, pomóc tym, tym najbardziej utalentowanym, żeby gdzieś tam e, mogli, mogli wejść na ten najwyższy poziom, tak jak widzisz u Bartka, tak?
Przez, przez wiele lat.
On cały czas wchodzi, tak?
Hmm. Czyli to nie jest tak, że jest czarna dziura i nie ma nadziei. Są, są talenty, jest, jest z kim pracować.
Są, są talenty i, i myślę, że tam przy pomocy i, i związku, tak, i, i jakichś drużyn, klubów yy, uda się tą dziurę zapełnić.
No to tylko, tylko mogę ci tego życzyć, no, żeby te talenty były i żeby udało się je wyłowić, żebyś znowu miał taki komfort, że masz kogoś, kto jest w stanie walczyć o medal.
No na pewno, na pewno jest, jest to miłe e, przeżycie, jeśli twój zawodnik tam walczy, walczy o medale na najwyższych imprezach, na największych imprezach. No i, i to jest tak jak z, z prowadzeniem teamu, tak? Jak wiesz, jak smakuje wejście tam na, na to podium, no to, to chce się to powtarzać i, i dąży się do tego, tak?
To chce się to powtarzać. No to tego ci życzę. Tego ci życzę, żeby tak jak kolarze czasem mówią, że jak raz się podniesie te ręce na linii mety, to potem to się człowiekowi śni, to potem się to chce zrobić po raz kolejny. To żeby znalazł się ktoś, kto rzeczywiście będzie w stanie zastąpić Maję, no bo no chociaż zastąpić będzie trudno, bo to jednak, to jednak niezwykła osobowość. Jedna z największych sportsmenek dwudziestego pierwszego wieku polskich na pewno.
Myślę, że, że w całej tam historii kolarstwa górskiego, tak? To jest jedna tam z takich głównych, głównych e, osób przewijających się na wynikach przez, przez ostatnie lata, no bo i cross country, i maraton, występy na szosie, tak?
Tak.
Gdzieś tam I można powiedzieć, że, że przejechała wszystkie wyścigi, które tak chciała, bo była i na Cape Epic.
Mhm.
Przejeżdżała, można powiedzieć, i Mistrzostwa Świata, i Europy, i na szosie, i w maratonie. Eee, No, w każdej, w każdej gdzieś tam karcie się zapisała, gdzie była, tak?
Mhm. Mhm. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, Kornelu, i tych kolejnych talentów życzę.
Dziękuję.